Witam serdecznie. Kłania się Dzidek teraz. Dzisiaj mamy 24, trzeci, przepraszam najmocniej. 3 wrzesień 2023. Znajduję się w Nowakowie. Przyjedziemy kawałek w stronę Zalewu Wiślanego. Prace w soboty ustały. Nikt nie pracuje, nie ma żadnego, można powiedzieć, ruchu na budowie. Ale to ma swoje też zalety. Pracownicy odpoczną, spokojnie można nagrać materiał. A tak w tygodniu to bywa różnie. Nie każdy lubi być nagrywany, nie każdy sobie życzy po prostu tego, nawet w oddali być. No i tak jak mówiłem, wyruszyłem z pod sklepów z centrum Nowakowa. No i tutaj kieruję się w stronę Zalewu Wiślanego. Pogoda średnia, w nocy mocno popadało. Wszystko jest mokre. Na budowie błoto. Tu teraz będziemy już wyjeżdżali z Nowakowa, skręcamy w prawo i będziemy mieli już wjedziemy w stronę Nowego Batorowa. Bardzo cicho, bardzo spokojnie. Bardzo mały ruch, nawet tutaj mieszkańców nie widać specjalnie. To jeszcze godzina wcześna, bo to jest godzina 10. Jeszcze dosyć wcześnie jest. Tutaj zawsze ruch się jakiś zaczyna troszeczkę, ale co trzeba jeszcze dodać do tego, że zważywszy, że dzisiaj mamy sobotę, to ludzie troszeczkę odpoczywają, pośpią dłużej. Natomiast tak jak dla mnie są to warunki niemalże idealne. Nie ma żadnych problemów, spokojnie można nagrywać. Wcześniej mówiłem, nie każdy lubi. No. I jedziemy dalej w stronę Zalewu Wiślanego. O, liczne kałuże, wszystko mokre, tak jak mówiłem wcześniej. Tutaj musiało padać do wcześnych godzin rannych. Widać, że to jeszcze wszystko mokre. Słońca dzisiaj chyba nie będzie. Tak jak jechałem do Nowakowa w radiu, zapowiadali ochłodzenie, deszcze, także Nie zapowiada się na jakąś bardzo ładną pogodę, no ale mamy koniec września, nie ma co oczekiwać, że będziemy mieli lato. A tak w ogóle to dzisiaj pierwszy dzień wiosny, jesieni kalendarzowej. O, tutaj głębokie kałuże, także nie wiadomo jak trzeba omijać. Chyba nie będę tutaj dzisiaj latał dronem, wybiorę się na Baltic Hub jeszcze. Może tam coś się dzieje, bo tutaj nic się nie dzieje, nie ma żadnej ruchu na budowie, wszystko zamarło, można powiedzieć. Droga słabo przyjezdna, trzeba jechać powoli, uważać, liczne dziury, tutaj kałuże stoją cały czas. O. Także nie ma co baterii męczyć. Dojeżdżamy do końca drogi, dalej to już trzeba niestety pieszo udać się w stronę Zalewu Wiślanego. To jest kawałek. Także tutaj zrezygnujemy w dniu dzisiejszym z tego. I tak jak mówiłem, wybiorę się na Baltic Hub jeszcze. Dosłownie. No dobra, trasa przyjechana. Wszystko. O, mała dziura, wszystko, tak jak mówiłem. Ruch żaden dzisiaj niestety. Szkoda. Tutaj by się nagrało ewentualnie coś jeszcze tam z oddala. Z oddala zobaczę. Z oddala zobaczę. Ale tutaj ruch rzeczywiście nie ma żadnego ruchu. Myślałem, że coś może Świdrak będzie pogłębiał, ale z tego co widać tam w oddali niestety też wszystko stoi. No cóż, pozdrawiam serdecznie. Do widzenia. Cześć.